Witam Państwa bardzo serdecznie. Spotkaliśmy się dzisiaj na konferencji, która dla mnie ma szczególny wymiar, ponieważ kiedy rozmawiamy o osobach z niepełnosprawnościami, to nie jest tak, że rozmawiamy o tym, co jest modne, tylko rozmawiamy o tym, jakie mamy potrzeby, wyzwania i jakie nowoczesności w tym temacie. Na zaproszenie pani dyrektor dr Anny Skupień z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych mamy przyjemność razem zorganizować konferencję 22 marca na temat technologie wspomagające-dostępem do rozwoju i nowoczesności. Mamy niesamowitych panelistów, którzy przedstawią nam ten sprzęt, będą mogli prowadzić rozmowy z lekarzami, osobami zajmującymi się w pomocy społecznej, osobami zajmującymi się dziećmi z niepełnosprawnościami, osobami współpracującymi w szpitalu. Ale o szczegółach całej konferencji, o panelistach, których mamy zaproszonych, myślę, że oddam głos pani doktor Annie Skupień, bo przedstawi fachowców i specjalistów w najlepszej formie. Oddaję pani głos.
Dziękuję bardzo, Pani Starosto. Szanowni Państwo, ta konferencja i pomysł tej konferencji pojawił się co najmniej z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, mianowicie, że była to ogromna współpraca i wielka inicjatywa pani wicestarosty. Dlaczego? Dlatego, że wielokrotnie rozmawialiśmy i rozmawiamy nie tylko w ostatnich miesiącach, ale w ostatnich latach na temat w ogóle kwestii osób potrzebujących czy osób z niepełnosprawnościami. I to jest efekt różnego rodzaju rozmów, które prowadziłyśmy i współpracy, która się już wcześniej zadziała. Ta współpraca to między innymi troska powiatu i troska pani wicestarosty w różnych przestrzeniach, między innymi takich, które dotyczą likwidacji różnego rodzaju barier, czy to barier architektonicznych, czy to barier transportowych. Takich projektów, które wspólnie pomiędzy Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, a także starostwem zadziało się, było aż 25 w ostatnich 3 latach. I one dotyczyły i warsztatów terapii zajęciowej, domów pomocy społecznej, dotyczyły także specjalnych szkół, ośrodków szkolno-wychowawczych, szkół, poradni psychologiczno-pedagogicznych, tych przestrzeni i tych miejsc, gdzie różnego rodzaju bariery i potrzeby osób z niepełnosprawnością były likwidowane, było więcej, ale one by nie miały racji bytu i nie mogły się zadziać, gdyby nie inicjatywa ze strony powiatu, bo tak to się właśnie dzieje. Pomysł musi iść tutaj, z tego miejsca właśnie, właśnie z powiatu, po to, abyśmy Mogli realizować wspólnie później projekty i dofinansowywać te projekty. A więc jest to jeden główny i podstawowy powód, że spotykamy się w piątek i organizujemy wspólnie konferencję. Był to jakby ciąg dalszy naszych dotychczasowych działań. Kolejna sprawa istotna to jest mianowicie to, że w ubiegłym roku, pod koniec ubiegłego roku Państwowy Fundusz razem z Rządową Agencją Rezerw otworzył wypożyczalnię sprzętu nowych technologii. Te nowe technologie mają właśnie służyć osobom z niepełnosprawnościami, mają być przez nie wypożyczane, czy mogą być wypożyczane, mogą te osoby testować te sprzęty. Jest ich naprawdę bardzo dużo, bo przeszło 14 tysięcy różnego rodzaju urządzeń, z których można korzystać, z których mogą korzystać osoby ze znacznym czy umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. I te sprzęty dotyczą zarówno niepełnosprawności słuchu, wzroku, także łóżek rehabilitacyjnych, koncentratorów tlenu, jak również sprzętów, które mogą wspomagać komunikację alternatywną. A więc jest to szeroki zakres różnego rodzaju sprzętu, który jest przyznawany na 12 miesięcy i są specjaliści, którzy mogą ten sprzęt odpowiednio dopasować. Więc są to dwa podstawowe powody tej piątkowej konferencji. Jacy specjaliści?
Jacy specjaliści?
Myślę, że pani starosta opowie, kogo zaprosiliśmy.
Z inicjatywy pani doktor Anny Skupień zaprosiliśmy profesora doktora habilitowanego Leszka Romanowskiego, kierownika Katedry i Kliniki Traumatologii, Ortopedii i Chirurgii Ręki Uniwersytetu Medycznego, jak również profesor doktor habilitowaną Dorotę Chojan-Jezierską, kierownika Zakładu Protetyki Słuchu przy Katedrze Biofizyki Uniwersytetu Medycznego im. Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. Dlaczego tak wyśmienite osoby przyjeżdżają do Gniezna? Kiedy dostaję takie pytanie, a to było jedno z pytań, które usłyszałam w zeszłym tygodniu, gdy pojawił się materiał dotyczący konferencji, to ja udzieliłam odpowiedzi, która brzmiała: ja cieszę się, że to zaproszenie zostało przyjęte, bo znaczy, że tak wyśmienitym osobom zależy na tym, by pomagać osobom z niepełnosprawnościami. Nie chcę Państwu zdradzać dokładnie, czym się zajmują specjaliści, którzy będą podczas tej konferencji się wypowiadać i gdy będzie prowadzona debata. A dlaczego? Dlatego, że zapraszam Państwa, byście przyszli i ją wysłuchali. W związku z tym widzimy się 22 marca. Ci, którzy jeszcze nie zdążyli się zapisać, bardzo proszę, by to uczynili. Miejsc jest coraz mniej. W związku z tym widzimy się 22 marca w STD. Czekamy na Państwa.